Zabawa z totsami pomału dobiega końca, ale to raczej dobrze. Nie będę tęsknić za tym eventem, bo w moim odczuciu w tegorocznej odsłonie był on przeprowadzony fatalnie. Chociaż nie ukrywam, że znowu wysoko ocenionych trafów zaliczyłem przez ostatnie trzy tygodnie tyle, że pełne podsumowanie tego szrotu zajęłoby pewnie z godzinę, więc klasycznie przejdźmy do krótkiego podsumowania tego, co najciekawsze. Czym gra uraczyła mnie za regularne granie, robienie wyzwań, budowania składów, wbijanie drugiej rangi i tak dalej, i tak dalej. Jedziemy! Nagrywałem filmik u znajomego, odblokowałem paczkę z pięcioma kartami ocenionymi co najmniej na dziewięćdziesiąt trzy, więc wepchnę w nią swoje łapy i zobaczymy, czy trafię mu coś fantastycznego, czy gość już więcej nigdy nie zaprosi mnie na swoje konto. No na początek nie wygląda to zbyt dobrze, ale jest jeszcze szansa, że ta druga karta, która nam się ukaże, będzie dużo, dużo lepsza, no ale niestety nie jest i podsumowanie finalne jest takie, oj, że jest naprawdę bardzo źle. Absolutnie same beznadziejne karty. Jest bramkarz z Hiszpanii, jest La Liga, no przynajmniej tyle, że to nie jest jakaś Hiszpanka z Ligi F, która na bramce mierzy sto siedemdziesiąt centymetrów wzrostu, ale jeżeli chodzi o Garcię, no chyba to też nie jest nic fantastycznego, a obok niego wychodzi Koundé. I z takiego Koundé, o ja bym się bardzo cieszył, to jest karta warta milion, tylko że nie w tej grze, bo tutaj ja wątpię, że to będzie warte więcej niż sto tysięcy, poza tym trafiam go już drugi raz. Dobra, jedziemy z tematem od razu i tak wiadomo, że nic nie będzie, więc na start biorę paczkę z pięcioma totsami z Hiszpanii, którą dostałem za mistrzostwa i oczywiście na start wychodzi Thibaut Courtois oceniony na dziewięćdziesiąt dwa. Jaka, jaka to musi być zła paczka? No jest fatalna, no dobrze przewinąłem, bo tu nie było na co czekać. dziewięć dwa dziewięć dwa, dziewięć jeden dziewięć jeden. No po prostu dramat. Dwie karty ocenione na osiemdziesiąt dziewięć lub więcej. Nie ma nawet Totsa, jest szansa jedynie na fioletową kartę, która się ukryła i faktycznie jest Alvarez, ale no to chyba nie są drogie rzeczy. Zobaczmy więc, co da paczka wymienna. dziesięć kart ocenionych co najmniej na osiemdziesiąt sześć i jest Tots, czyli jest szansa na zarobek, chociaż na początek wychodzi Ederson, co oznacza, że tutaj karta specjalna będzie tylko jedna, no ale to może być przecież Mbappe, to może być Vini, to może być Yamal i to może być Ratiu, który cały czas mi się trafia i ze mnie się śmieje, jak i jej mną gardzi, jaki ze mnie jest frajer, że ja cały czas trafiam takiego bolca, no ile można go dostawać? Druga paczka dziesięciu piłkarzy ocenionych co najmniej na osiemdziesiąt sześć, no nawet nie ma podświetlenia, no po co by dawać no nawet jakiegoś Ratiu. Ratiu mi nie pasował, to nikogo nie dostanę i mam być zadowolony, super.
Trzy wymienne karty z Hiszpanii. No to wiadomo i tak, że tutaj nie będzie nic ciekawego, bo monet nie można mi zbyt wiele dać. I na początek wychodzi oczywiście bramkarz, to jest Thibaut Courtois, który chodzi po dwadzieścia tysięcy. Za nim pewnie jeszcze schował się ten bolec oceniony na dziewięćdziesiąt jeden. No i pytanie, czy na początek wyjdzie mi tutaj jakiś Yamal albo Mbappe. No Lewandowski, my już dobrze wiemy, że chodzi z sześćdziesiąt tysięcy. Pierwszy pik otrzymany za zadania z La Liga, tej Ligi F albo Ligi Portugalskiej. Mimo wszystko jest tutaj szansa na jakiś dobry traf. Jest na początek Rudiger, całkiem ogarnięty obrońca, więc to chyba Niemca wezmę do klubu. Pik za zadania, jeden z trzech toców z Ligi Hiszpańskiej do wyboru, a mimo wszystko no chyba jest szansa na kogoś dobrego. Alvarez jako drugi, Koundé i jako trzecia Graham Hansen. No i po co mi to? Ja tym i tak nie będę grać. Jeden z pięciu toców do wyboru. No i na początek, no naprawdę Bellingham to jest coś, a może być jeszcze lepiej. Może być jeszcze Mbappe, może być jeszcze Yamal, może być jeszcze Valverde, ale bierzemy w takim układzie Bellinghama. Jeszcze jeden pik. Na początek wyskakuje Lewandowski. Obok niego jeszcze gorzej. Obok niego trochę lepiej, ale beznadziejnie. Koundé pięćdziesiąt tysięcy i na zakończenie Rudiger, którego już mam, czyli tutaj nic nie zrobiło na mnie wrażenia. Kolejny potężny pik z Ligi Hiszpańskiej na start wychodzi Putellas, ale po co mi to? To przecież pójdzie i tak na przepalenie. Niech tutaj wyskoczy chociaż Yamal jakiś dalej, a jest Garcia i na zakończenie Griezmann, którym i tak nie będę grać. No wezmę Putellas, no ale no to przecież ta karta i tak nawet na ławce u mnie nie będzie leżeć. Jest niebieskie podświetlenie. Na start wychodzi niestety jakaś babeczka, ale to jest... To są Niemcy, napastnik Liga Niemiecka, czyli wyskoczy jakaś tam pop czy ktoś i z tyłu za nią jest szansa, że pojawi się jakiś potężny toc, który w końcu mnie zachwyci. Ja pierd... Paczka z gwarantowanym totsem Serie A lub z jakiejś tam ligi kobiecej, lecz widzimy, że wychodzi już facet i to całkiem postawny. Belgia, Liga Włoska, to oznacza w takim razie, że mamy do czynienia z Romelu Lukaku, bo chyba nie ma innej opcji. dziewięćdziesiąt cztery overalla, są driveny, karta całkiem całkiem, no ale nie wiem, czy realnie będę coś nią pykać. Jest niebieskie podświetlenie, ale jest też sylwetka, która kręci biodrami zamiast iść postawnie, chociaż że jest to Arkema, to znaczy, że na start wyjdzie zwykła jakaś złota karta, a z tyłu jest szansa na bardzo potężnego, niesamowitego totsa, który zachwyci mnie albo totalnie zniszczy moją psychikę. No bo co to niby jest? Jest niebieskie podświetlenie, no nawet w takiej beznadziejnej paczce za S B C można trafić obecnie totsa. Na początek jest to Premier League i tak dalej, czyli wiadomo, że wyskoczy jakiś Bernardo Silva, ale zaraz za nim schowa się Gonzalo Inacio. No cóż, obrońca jakich wielu. Znowu jest toc, leci to wszystko jak szalone.
Tylko że to jest jakaś dziewczyna z Norwegii, Arkema, więc to będzie ta Hojlund, czy jak ona tam się nazywa. I zaraz za nią pojawi się ktoś niesamowity, kto odwróci losy mojej egzystencji w tej grze, a konkretnie jest to Orban. No jednak się troszeczkę pomyliłem z tymi słowami na wyrost. Siedem rzadkich kart ocenionych co najmniej na osiemdziesiąt dziewięć. Tutaj T O C to był po prostu obowiązek, tylko pytanie, co to za T O C i ile tych toców będzie. Na początek nie zapowiada się to najlepiej, bo jest to bramkarz, którego już testowaliśmy, oceniony na dziewięćdziesiąt cztery, ale pytanie, kto kryje się za nim? A kryje się za nim Tadić, notowany na dziewięćdziesiąt sześć. No i to jest jakaś solidniejsza karta, chociażby z punktu widzenia S B C, a w środku łącznie jest aż pięć kart specjalnych. O, nie była to najgorsza paczka z punktu widzenia foderu, ale w praktyce no nie wiem, czy ktoś z tych piłkarzy jest w ogóle grywalny. Jest niebiesko, idzie jakiś rzeźnik, który zaraz rzuci mnie na kolana, na którym zarobię tyle, że klękajcie narody, to odwróci losy mojej egzystencji w Ultimate Team. Zarobek będzie tak wielki. Oczywiście nie mówię o Bellinghamie, a o tym rzeźniku, który za chwilę pojawi się za nim, a raczej rzeźniczce, której nazwiska nawet nie kojarzę, no bo niby skąd. No dobrze, no ale pytanie, ile na tej pani da się zarobić? dziewięćdziesiąt pięć oceny ogólnej, a cena mówi sama za siebie. Jest niebiesko, jest jakiś chłop, no w końcu jest nadzieja, że trafię coś niesamowitego, ale jeżeli to jest karta z Turcji, no to szybko zostałem zgaszony, bo nie wiem, czy tam poza Osimhenem jest ktoś cokolwiek warty, no ale że overall wynosi dziewięćdziesiąt sześć, statystyki są naprawdę mocne. O, jest tutaj chyba jakaś mała szansa na zarobek, może chociaż z osiemdziesiąt tysięcy. No zaraz zobaczymy. dwieście pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt wystawiony. No dobrze, to jest póki co jeden z najlepszych moich trafów w ostatnich miesiącach. I wyłania się rzeźnik, jest niebiesko, jest oczywiście walkout, S P i tak dalej. No to już wiadomo, że jak zwykle to musi być Bernardo Silva, ale zaraz za nim mam nadzieję, że wyskoczy ktoś, kto po prostu swoją obecnością mnie wzruszy, a jest to Masuaku. I karta fizycznie wygląda całkiem nieźle, ale wartościowo, no pewnie nawet szkoda sprawdzać. Mam tyle foderów w klubie, że po prostu mi się nie mieści. Wylewa się z tego klubu, nie ma ciekawych S B C, nie mam gdzie mieścić kart, bo duplikat jest, magazyn duplikatów jest zbyt mały, więc nie ma wyjścia. Zrobiłem S B C o ikonę, no i zobaczymy, czy może przez przypadek takie wymuszone S B C nie da mi kogoś niesamowitego, no ale wszystko wskazuje na to, że oj, zdecydowanie jednak nie da mi nikogo niesamowitego. Szrot jak zawsze.
No cóż, znowu nie trafiłem nic ciekawego i takie są fakty. Tu nie ma ani jednej karty, która by mnie zainteresowała. Temat Hansen i Putellas pozwolę sobie przemilczeć, na taki Bellingham no jednak nie wygryzie ze składu Patryka Vieiry czy Gullita, więc oczeka na przepalenie w S B C, no ale, ale ciekawych S B C nie ma, no więc nuda w tej grze, no po prostu nuda. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!